Witamy Państwa na powiatowych dożynkach w gminie Osiek Mały. Wita Państwa zespół ludowy OSIECZANKI. Jak na pewno zauważyliście, mamy na sobie odnowione stroje. Mamy nowe serdaki, to znaczy sznurówki, bluzki i buty. Zakup ten zrealizowano ze środków samorządu województwa wielkopolskiego w kwocie pięć tysięcy złotych, ponieważ realizujemy zadanie publiczne pod nazwą Zobaczyć i usłyszeć folklor. Stroje, muzykę i obrzędy wielkopolskie. W tym projekcie realizujemy spotkania z uczniami, seniorami i mieszkańcami naszej gminy. W pierwszej części naszego występu zaprezentujemy Państwu tradycyjnie przyśpiewkę, za którą prosimy nie obrażać się, oraz dwie piosenki. W jednej przeniesiemy się do czasów młodości naszych dziadków, tęsknie wspominając tamtą wieś. Drugą, w drugiej piosence pochwalimy współczesną polską wieś. Posłuchajcie, wspominajcie, bawcie się z nami. Zapraszamy do wspólnego śpiewania.
Witamy was wszystkich i was się kłaniamy dzisiaj. Są dożynki, trochę pośpiewamy. Żniwa zakończone, zboże już sprzątnięto. Dziś w małym Osieku obchodzimy święto. Dobrze, że raz w roku są dożynki w gminie, to co kogo boli, to na wierzby płynie. Witamy więc ładnie władze naszej gminy, zanim się rzeczowo z nimi rozprawimy. Od naszego wójta więc tu zaczynamy dzisiaj. Jest okazja, to mu wyśpiewamy. My kobietki drobne nie mamy do siły, niech się pan nie martwi, nie będziemy biły. Trzydzieści lat Osieczankom już minęło i nadal sławimy naszej gminy dzieło. Panie wójcie, my swego Kąta nie mamy, w remisie lub w domach próby odbywamy. Pan wójt nam obiecał własny kącik mały, lecz się tak nie stało, bo wciąż się tu łamy. Biblioteka u nas odrestaurowana, lecz chyba nie wyszło, będzie poprawiana. Choć nie jest nam łatwo płakać, nie będziemy, bo gdzie zaśpiewamy, nagrody zdobywamy. Samorząd województwa nas uhonorował, bluzki z lisem taki buty ufundował. Dzisiaj są dożynki, trzeba się radować za te wszystkie plony Bogu podziękować. Choć wiele trudności każdy rolnik znosi i tylko o pomoc Pana Boga prosi. Gospodarstwa małe są już na upadku, bo nie ma chętnego przejąć ich po dziadku. Młodzi wolą jechać pracować do Unii, a nie w gospodarstwie po dziadku babuni. Tego dziadka domu nie ma już od roku, to go odwiedzają tylko raz do roku. Jadą do Kauflandu albo do Biedronki, kupią mleko w proszku i świńskie ogonki. Rosołek z torebki kula ze słoika, bo na wsi nie widać krowy i indyka. Nic się nie opłaca krowy wyprzedane i do sklepu chodzą po sztuczną śmietanę. A nasi wnukowie obiad nie dają, Łapią za komórkę, pizzę zamawiają. Dobrze, że ręciny jakie takie mamy, to i na tę pizzę swoim wnukom damy. Narzekać na rolnictwo dzisiaj nie pasuje, susza tego lata plony nam rujnuje. Na te piękne wieńce zboża nam starczyło, aby nam się wszystkim dobrze powodziło. Na koniec piosenki posłuchajcie mili, czego osieczanki wszystkim my życzymy. Życzymy wam zdrowia wszelkiej pomyślności i pogody ducha i dużo miłości. Żeby wam w dostatku życie upływało i trochę radości też czasem dawało. Żeby jasne słonko co dzień wam świeciło i wszystko co ważne zawsze się spełniło. Żeby jasne słonko co dzień wam świeciło i wszystko co ważne zawsze się spełniło. Kiedy patrzę w tamte strony, w tamte lata, co minęły, wtedy myślę, skąd humory w naszej gminie się wzięły, skąd te wnioski i rachunki, że się nie opłaca. Czy dziś inny jest jak kiedyś, trud rolnika, no i praca, a najbardziej mi brak chleba w domu pieczonego, czy jabłka kwaśnego, kiszonej desce kapusty, soli pączu na zapusty, placka drożdżowego, masła robionego, radowe zacierki, powideł z węgierku. Gdy dzieciństwa wracam strony, dobre chwile przypominam. Gdyśmy wspólnie pracowali przy siewie i żniwach, gdy sąsiedzi pomagali, wspólnie trud znosili. Czasu więcej i uwagi sobie poświęcali. Tego właśnie mi żal. Sąsiedzkiej pomocy przy klepaniu kosy, wieczorne spotkanie i spania na sianie, bucenia cepami zamiast maszynami, uśmiechu na twarzy wszystkich gospodarzy. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bojanych, cukrowej waty i piernika chaty. Ja do miasta nie pojadę, ja tam wolę piękną wieś. Tutaj przestrzeni powietrze dookoła czyste jest. Kwiaty kwitną, łąki pachną i bocianów słychać śpiew. Żaby w stawie też kumkają, to jest nasza polska wieś. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. To duże jedno wielce wrogów moc, nie przysłoni ciemna noc.
Była moda na wędrówki, ten szeroki dziwny świat. Każdy marzył o wygodzie i opuszczał wiejski dom. Tu rodziców zostawili i w metryce adres też. A gdy było im za ciężko, to wracali znów na wieś. Życie to piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z was serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno wiem, z tych uroków moc nie przysłoni ciemna noc. Dzisiaj czasy się zmieniły i myślenie ludzi też. Teraz moda jest na ciszę, na współczesną polską wieś. Tutaj domy są jak w bajce i ogrody marzeń też. To jest nasza odnowiona, najpiękniejsza polska wieś. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z was serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno wiem, z tych uroków moc nie przysłoni ciemna noc. Życie tu piękne jest, na wsi warto żyć. Każdy z was serce swe chciałby tutaj skryć. Co tu rzec, jedno wiem, z tych uroków moc nie przysłoni ciemna noc.
Proszę Państwa, jesteśmy zespołem ludowym i sprawdzianem naszych umiejętności jest Festiwal Kultury w stronę tradycji. Na tym festiwalu, który odbył się piątego lipca dwa tysiące piętnastego roku w Kramsku, wyśpiewałyśmy trzecią nagrodę w kategorii zespołów śpiewaczych od Centrum Kultury i Sztuki w Koninie.
Przewodniczący komisji Piotr Darling, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, muzykolog, etnograf, powiedział wiele ciepłych słów pod naszym adresem. Był zachwycony czystym, równym śpiewem oraz talentem naszego muzyka, który z wyczuciem nam akompaniował. Za chwilę zaprezentujemy Państwu jedną z trzech piosenek ludowych zaśpiewaną gwarą, pochodzącą z tych stron, pod tytułem Sum naboru szyszki. Jest to Kujawiak. Trzy ostatnie piosenki to współczesne utwory. Niebieskie oczy, które opowiadają o miłości, Czary Mary to piosenka poświęcona Cyganom i Akuku. Tę piosenkę wybraliśmy specjalnie ze względu na tegoroczne upalne lato. Posłuchajcie.
Sum na boru szyszki, a w polu kamyszki, a w ogrodzie leszczyna, a w ogrodzie leszczyna. Na kuminie popiół, dejmy Jasiu spokój, o mnie twoja dziewczyna. Popędzę woły na zielone doły, będą myje chłopcy paść, będą myje chłopcy paść. A ja będę spała, póki będę chciała, będą myje nawracać. Cóż to za dziewczyna, cóż to za jedyna, co tak ładnie tańcuje, co tak ładnie tańcuje. A ja sama widzę, że my dobrze idzie, każdy my się dziwuje. Jej najładniej grają, do domu wołają, pójdź do domu, dzieweczko, pójdź do domu, dzieweczko. A ja sobie myślę, jeszcze ja się wyśpię, jeszcze do dnia daleczko. A ja sobie myślę, jeszcze ja się wyśpię, jeszcze do dnia daleczko.
Tylko śnieg biały został, to są wspomnienia z minionych już lat. Niebieskie oczy twe, gdziekolwiek spojrzę, wszędzie widzę je. Niebieskie oczy pełne szczęścia, niebieskie oczy twe, kochane oczy twe, stęsknione i rozmarzone, w dal zapatrzone, niebieskie oczy twe. A kiedy wiosną zaznałeś szczęścia, zaraz dla ciebie się zmienił ten świat. Długie spacery z piękną dziewczyną, to są wspomnienia z minionych już lat. Niebieskie oczy twe, gdziekolwiek spojrzę, wszędzie widzę je. Niebieskie oczy pełne szczęścia, niebieskie oczy twe, kochane oczy twe, stęsknione i rozmarzone, w dal zapatrzone, niebieskie oczy twe. A co się kiedyś mocno kochało, dzisiaj po nocach to wszystko się śni. Jedynie tylko, co nam zostało, to są wspomnienia z minionych dni. Niebieskie oczy twe, gdziekolwiek spojrzę, wszędzie widzę je. Niebieskie oczy pełne szczęścia, niebieskie oczy twe, kochane oczy twe, stęsknione i rozmarzone, w dal zapatrzone, niebieskie oczy twe. Stęsknione i rozmarzone, w dal zapatrzone, niebieskie oczy twe.
Daj cygance jeden grosik, kiedy o to cię poprosi, powie, kto ci dobrze życzy, kto nie oddaje, jak pożyczy, kto ci bratem, a kto wrogiem i co czeka cię za rogiem. Daj cygance złotóweczkę, da ci za to podkóweczkę, no i jeszcze ci powróży wielka miłość smak podróży. Czary mary, czary mary, wierzy młody, wierzy stary, spójrz cygance prosto w oczy, bo w tych oczach błysk proroczy. Wykatane życia karty, daje grosik, to nie żarty, a gdy dasz jej kilka złotych, grosi to odpłaci potem. Sam cyganka prawdę powie i nikt o tym się nie dowie, bo jej samej też zależy, by jej wróżby każdy wierzy. Ma cyganka dom na głowie, o swych troskach ci nie powie, gdy w jej dłoni grosz zaświeci, to nakarmi swoje dzieci. No i jeszcze ci przepowie wielkie szczęście, dobre zdrowie. Czary mary, czary mary, wierzy młody, wierzy stary, spójrz cygance prosto w oczy, bo w tych oczach błysk proroczy. Wykatane życia karty, daje grosik, to nie żarty, a gdy dasz jej kilka złotych, grosi to odpłaci potem. Jest magiczna siła w kartach, więc spróbujcie do czarta, co tam grosik, co dwa złote, gdy się będzie wiodło potem.
Możesz wierzyć lub nie wierzyć, ale dasz cyganom przeżyć. Gdy oddoić głos w potrzebie, to się pisze o tym w niebie. No i jeszcze wróżby mocą, złotą gwiazdkę ujrzysz nocą. Czary mary, czary mary, wierzy młody, wierzy stary. Spójrz cygance prosto w oczy, bo w tych oczach błysk proroczy. Wykapane życia karty, daj gości to nie żarty. A gdy dasz jej kilka złotych, los ci to odpłaci potem. To lato jest gorące, nie można już wytrzymać. Gdy wreszcie zajdzie słońce, zabawa się zaczyna. Nie siedźcie w domu sami, gdy wieczór taki cudny, śpiewajcie razem z nami, bo refren jest nietrudny. A kuku, słoneczko poszło spać, pora do kufli, zimniutkie piwo lać. A kuku, kuku, słońce w końcu przestało grzać. A kuku, kuku, można mu na nosie grać. A kuku, kuku, pora w kufle piweczko lać. I do rozpuku głośno się ze słońca śmiać. Choć grzeje niemożliwie, możemy to wytrzymać, bo piana w kuflu z piwem to taka Mała zima, prognozy są gorące, lecz nas to nie obchodzi. Nie straszne żadne słońce, gdy piwko fajnie chłodzi. A kuku, słoneczko poszło spać, pora do kufli, zimniutkie piwo lać. A kuku, kuku, słońce w końcu przestało grzać. A kuku, kuku, można mu na nosie grać. A kuku, kuku, pora w kufle piweczko lać i do rozpuku głośno się ze słońca śmiać. A kuku, słoneczko poszło spać, pora do kufli, zimniutkie piwo lać. A kuku, kuku, słońce w końcu przestało grzać. A kuku, kuku, można mu na nosie grać. A kuku, kuku, pora w kufle piweczko lać i do rozpuku głośno się ze słońca śmiać.
Wystąpiły dla Państwa OSIECZANKI. Brawa wielkie i gorące dla nich.